Nie wypadać z roli. Kowalski, raport taktyczny czekam.
Jeszcze dwieście pięćdziesiąt metrów i jesteśmy w kanale.
Zaplecze mechaniczne?
Ostatni szpadel stracił moc przerobową.
W mordę.
Jestem okropnie głodny, chcę hamburgerka albo coś.
Wyluzuj, Buźka. Lada chwila będzie tu tort mamusi.
Jak myślisz, Bobas, co tym razem mamuśka włożyła nam do środka?
Może pilnik, może laski dynamitu, a może nawet latarkę. Szkoda, a już myślałem, że wiórki kokosowe. Dla odmiany będziemy jeść kulturalnie, czyli po kolei, tak?
Co ty tu masz na nodze?
Co, ten mały tegesik?
O nie, nie prowokuj go.
Cicho bądź! Tak się składa, że chłopak zadał inteligentne pytanie. Pytanie, które zasługuje na odpowiedź.
Zaczyna się.
Chcesz wiedzieć, skąd mam to coś? To sprawka kosmitów.
Możesz twierdzić, że przybyłaś tu z pomocą, ale Shepard do niedawna świętej pamięci nie zwiastuje zmian na lepsze. Zaskoczona? Wszyscy Kroganie powinni cię znać. Nie pamiętasz już swoich wyczynów na Virmirze?
Dzieciaczki, ciszej proszę, bo nie daj Boże obudzicie mamę.
A co to znowu za harmider?
Wszystko przez nią!
Mam już tego wszystkiego potąd!
No już, aniele.
Tylko nie aniele, ty psie! Udaję się na przejażdżkę!
Dziwna sprawa.
Miłośnicy awiacji, nadchodzą piękne dni. Startuje wyścig lot wokół globu. Halo wóz, tu redaktor Mustangburger. Wybiła pory, pora, znaczy proszę państwa, starcia tytanów z udziałem czołowych ikon światowej świetanki, gdzie każdy etap rzuca wyzwanie będące próbą sił akrobacji, nawigacji i kondycji. Ale smutne de facto awista jest takie, iż kluczem do celu jest prędkość.
Cóż tym razem postanowiłeś uknąć?
A co niby miałbym knuć, ty stary, egocentryczny zboczeńcu? Słyszałem tylko, że masz kłopoty z pacjentem, w których rozwiązaniu mógłbym ci pomóc. Chyba że lubisz przebierać w mokrej pościeli jak w chusteczkach. W trakcie ostrej gorączki. <laughs>
No jazda, zabierzcie mi stąd tę pracę!
Wystarczy, rozchodzimy się, proszę nam nie utrudniać pracy. No proszę, pan ze statywem. Chodź, to może ja, korzystając z okazji, pogrzebię w śmieciach. Tak dla dobra śledztwa.
Eee, szefie, Nie wiemy, gdzie jest zając ani dziewczyna, a kolejka linowa właśnie odjechała.
Ta?
Załatwcie mi nakaz aresztowania. W cechach szczególnych wpiszcie długie uszy.
Wszystko wygląda pysznie.
I kobieco.
Ale skupmy się na interesach. Konkurencja próbuje przejąć nasze wpływy pod nieobecność papcia.
Nie pozwolę, czas dać im porządną lekcję!
Tak, dajmy im lekcję! Błagam, powiedz, że nie zjadłeś zawartości tej flaszki.
A owszem, zawsze bardzo lubiłem tabasco.
Tylko że to nie było tabasco. To było serum prawdy.
Trzymacie serum prawdy w butelce po tabasco, Kowalski?
No przecież. Sos tabasco to serum prawdy. Dżem śliwkowy to gaz łzawiący, a ketchup to amnezja w spraju.
O czym to ja mówiłem?
A musztarda to?
Taki jakby żółty sos, którym przyprawia się hot dogi.
Mm.
Jestem ci wdzięczny za pomoc, strażniczko, i przepraszam, że wystawiłem taką personę na próby. Jestem Lord Pyral Harrowmont i dziękuję ci za wysiłek, z jakim pomagasz mi utrzymać tron króla Endrina. Wow, ale miejscówka, nie? I pomyśleć, że cały wszechświat zaczął się od wielkiego wybuchu.
A wiesz co? Ja też mam dla ciebie wielki wybuch.
O, stary, ale wali! A rozpuszczę pawia! Rozbić to! To nasza specjalność.
Ty brutalu, ty potworze, ty szatanie! W tej kolejności.
<laughs> Szaleje za mną, ale to bez znaczenia. Jeśli jutro nie dostanę dziesięciu tysięcy pestardos, będziesz musiała mnie poślubić.
O, ty nędzniku! Nie dość krzywd tu wyrządziłeś?
Nie. Jestem pewien, że da się jeszcze coś zrabować.
Gdzie jest ten łobuz?
Tu jestem i cię dopadłem! A masz!
Woda? Jej, dzięki, dynamicie! Myślałem, że dostanę kulkę.
To tylko przykład tego, co stanie się z tym miastem, gdy wysadzę tamę. Jedno wielkie kabum!
Coraz trudniej jest mi podtrzymać całą tę iluzję.
Moim zdaniem gra nie jest warta świeczki. Mówiłem ci to już ze sto razy.
Zobaczą mnie, to czar pryśnie.
Jaki tam czar? Jesteś tylko myszą, która w miejsce zębów podrzuca forsę. Jestem rycerz paladyn Gelebor. Witaj w wielkiej świątyni Auriela. Auriel, Auriel, Alkosz, Akatosz. Tak wiele różnych imion dla władcy śnieżnych elfów.
Edek nie jest zły! Edek nie jest zły!
Zamknij się właśnie, że jestem! Widzisz? Powiedziałem zamknij się.
To nie jest oznaka zła, tylko braku taktu.
Tak, a moja mama zawsze powtarzała, że brak taktu to kolebka zła.
Aha, miałem rację. Ktoś na wskroś zły nie opowiada o swojej mamie.
Hmm. Ha, ha, ha! Śmieszny żart, towarzyszu. Jestem Władimir Ilewicz Boskorowski, rosyjski właściciel boskiego magazynu robotniczego. Nie?
Nie.
Ale rozpoczynam wszystko od nowa w mej ukochanej Ameryce, więc nie ma po co celować we mnie z najnowocześniejszych rakiet. Czekaj, czekaj, <laughs> a niech mnie.
Nie.
Mały ma wisior z zetką.
To wcale nie jest śmieszne, puść. Ej, ej, coś, zostaw mnie!
Ej, patrzcie, ostatni żyjący fan Big Z!
Z drogi, z drogi mówię! Nie masz prawa tego nim mówić!
Stary, ten koleś to zero.
Weź się zamknij.
Zero przez duże Z.
Do pięć mu nie dorastasz, ty głupi bucu, ty, ty...
Byliśmy uczciwi.
Uczciwie pracowaliśmy.
Ja byłem nauczycielem.
A ja byłem rzeźnikiem.
Ja pracowałem w pubie. Dobra, uczciwa robota.
Uczciwa.
No może prawie uczciwa. Kradłem troszkę.
No
Troszkę.
Tam jest masa gotówki.
No i co z tego?
Ej, przecież wszyscy kradną, tak?
Może u ciebie.
Ja nie. Ja też nie.
E, ty przyciskałeś palcem wagę.
Tak. Nieprawda.
A ty oszukiwałeś w pokera.
Tak, tak, sam
Pokera wygrywa. Oszukujesz w pokera?
Ten dzień ma być dniem żałoby dla Isa.
Konwój nieprzyjaciela został zdziesiątkowany. Broń sprawiła się właściwie.
Wiem, że wolałbyś posmakować ich krwi, przelewając ją w bitwie. Ale żywy dowódca jest dla mnie wart więcej niż martwy bohater.
Jak sobie życzysz?
I będzie to więc prawdziwe spotkanie Dawida z Goliatem. Hej, Tim, wyjaśnij mi coś. Czy Zeus Team postradał zmysły? Największy robot bokser w dziejach sportu staje do pojedynku z co tu ukrywać nikim?
W czasie lotu macie gej z prawej, z lewej, na górze i na dole. A więc kupy w powietrzu raczej nie sadzimy, a jeśli już, to ostrzegamy klaksonem. A, Tadeusz znowu. Był na to czas przed startem.
Tyle śmierci!
Bo ty i twój wuj nie chcieliście się poddać. Obiecałem wam rozejm, a wy wybraliście wojnę. Teraz wasi biedni krajanie cierpią.
Poli, idź zobacz, co się tam znowu owu dzieje.
Co tu się znowu owu... <clears throat> Hej, mały, co tu się właściwie znowu dzieje?
O, przepraszam. Ja się tylko z kimś właśnie zaprzyjaźniam.
Pajęczyca. Gratuluję. Super wybór. Wypuśćcie mnie! Ja nie chcę robić za żabią kupę!
Żabia kupa? Genialne!
To poważnie?
To bardzo śmieszne!
Jestem muchą i kupy to moja specjalność.
No fajnie. Cześć, co porabiasz?
Piekło to inni.
Moje drugie imię to Sprawiedliwość. Galio, Sprawiedliwość, Sprawiedliwość. Przyszedłem tu rzuć gumę i skopać tyłki. I właśnie skończyły mi się tyłki.
V V V V Vision One to to jakby wypadkowa, wypadkowa tego no tradycyjnego samolotu i e, rakiety, rakiety kosmicznej. Prom mieści, znaczy jest miejsce dla dwóch pilotów i czterech pasażerów. Sześć miejsc. Vision One ma wylądować na Księżycu. Nasi klienci będą mogli przespacerować się po powierzchni Srebrnego Globu.
Tamci się ćwiczą, a my dźwigamy to badziewie.
Tak, i co w tym złego? Trzeba zmierzyć siłę natarcia rogów i kopyt.
A po co ją mierzyć? Rozwalą ją po jednym razie i my znowu będziemy musieli targać następną.
Jeden rozwala, drugi targa. Takie prawa natury. Cóż, to strokaty koń. E, jako pierwszy przebył Amerykę. Odwiedził stolicę każdego ze Stanów. trzydzieści pięć tysięcy kilometrów.
To bardzo ciekawe.
To żadna ściema. Czytałem o tym w sieci. U nas w więzieniu.
Znów zawiedliście!
Opracowałem operację, która odmieni oblicze świata, ale wciąż muszę ją odkładać, bo nie umiecie powstrzymać kowboja z kawałkiem blachy!
Ależ to nie należy do moich kompetencji. Ja, ja tylko projektuję broń. Nie, nie umiem jej stosować.
Wykonaj zadanie, Zola, zanim Amerykanin dokończy swoje.
Co? Gdzie jestem? Co zrobiłem? Wszystko jakie silne.
Odrin?
Odrin! A jakże? A ona to w ogóle ci pisze na nie dziwka, wiesz? Ja tu do niej tralalala, po dobremu ją ubodę, mówię, a ta na mnie z ryjem.
Machina światowej hipnozy. Byłem tak... O, o, byłem o tak blisko. Żeby tak choć raz zapanować nad światem. Zniewolić wszystkie żyjące istoty. A potem...
Wow, prezes ma saunę w windzie. Dobry zakup.
Stuldziób planuje.
O, grubo.
Zaraz, słuchaj, doręczenie nie dojdzie do skutku.
E, prezesie, nie znamy adresu.
Też prawda. Nie będziemy ich szukać. Junior sam przyjdzie, do nas.
Przyjdzie do nas.
Tak. Lecę na kawkę.